Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku lecimy z kolejnym odcinkiem. Tym razem jest to już piąty odcinek serii z ex-mapami, ex-glitchami. Na samym wstępie chciałem Wam wszystkim podziękować, wspierającym widzom oraz nowym subskrybentów na moim kanale. No i przechodzimy już na kolejną mapę. To już jest chyba 11. mapka tej serii. Dajcie znać, czy wykonywaliście już poprzednie. No jak widzicie, mamy jakąś tutaj mapkę OG Mythic 1v1 Builds Fight. Opcję wyspy publiczna. O nie, nie chcemy publicznej, musi być prywatna. No i przechodzimy, wybierz, graj. Jak widzicie, ja już wbiłem 100. level. W dalszym ciągu niestety czekam na nagrody z klasycznego karnetu, które są w tej zakładce i dopiero będą do odblokowania za 3 dni. A całkowitym tutaj limitem po osiągnięciu 70 expa, przepraszam, 70 levela, po prostu jest te 60 dodatkowych gwiazdek, gdzie po prostu będziemy odblokowywać te zablokowane rzeczy. Ciekawy jestem, co tam będzie. Pewnie w przeciekach nie jedna osoba z Was już wie, albo zapraszam na mój kanał w przeciekach, może się dowiecie, co tam jest. No i tak oto prezentuje się ta mapka. O, widzę, że już tutaj wystartowała. Ja sobie jeszcze wezmę grapplerka, bo to jak w każdej takiej mapie grapplerek jest spoko. No i lecimy na wprost. Mamy tutaj taki budynek. O, tu jest respawn. I teraz uwaga, dynamitnica, ale nie mogę się tam dostać, bo jest jakaś blokada. Mniejsza z tym. Przechodzimy pod tablicę Purple Pit FFA. No to tutaj już nieraz testowałem tą mapę, tam również były w poprzednich sezonach różne explicze. No i po prostu używamy emotki, a powiedzmy tą sobie użyję. No i teleportuje nas oczywiście na mapę z timerem. Teraz wszystko, co musimy zrobić, to odczekać te 10 minut i wpisać magiczny kodzik. Tak więc widzimy się za chwilę dzięki magii montażu. Do zobaczenia.
Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Gdy timer dobiegnie do zera, w końcu możemy wpisać kodzik, a kod to 6, 4, 6. Tak było. Gdybyście wpisali źle, pamiętajcie, możecie nacisnąć Confirm Reset All. Wpisujecie wtedy od nowa. I teraz tak, akceptuję. Kodzik zaakceptowany i jedna z najważniejszych rzeczy, musicie tutaj nacisnąć jeszcze ten przycisk Start XP. Teraz zaczyna nam lecieć exp. I przechodzimy tutaj po lewej stronie od tej mapy Secret Area. Tak się prezentuje ta mapka. Czyli mamy raz, dwa, no teoretycznie cztery budynki, bo to dwie szopy jakieś. No i przechodzimy do pierwszego przycisku, który znajduje się na dachu. Teraz tak, muszę sobie tutaj go nakierować, nie pamiętam dokładnie. Aż jak ten dach jest. Nie, co ja tutaj... Chwileczkę. Chwileczkę. Mogłem sobie wziąć inną broń. O, dobra. To się tak słabo troszeczkę namierza. No i to jest pierwszy przycisk. No jak widzicie, X zaczyna nam lecieć jak szalony. Teraz przechodzimy do drugiego. Znajduje się tutaj na wprost na stole. Dalej exp leci. Trzeci przycisk znajduje się tutaj po lewej stronie w tym żółtym budynku. Teraz tak, sianko tutaj. O, przepraszam, nie w tym budynku, tutaj, w tym budynku. Gdzie jest to? Tutaj jest to siano. I ten przycisk powinien być gdzieś tutaj. O, tutaj na tym. Jak widzicie, mam już 230 tysięcy expa. Następnie kierujemy się na ten budynek. W sumie tutaj nawet można zrobić chyba wszystko bez grapplera, ale lepiej go zawsze mieć, bo jest znacznie szybciej. I tutaj znajduje się czwarty przycisk. Teraz, aby dostać się do piątego, musimy przejść tutaj na wprost.
Dobra. Kliknąłem, ale to się w ogóle tak jakby nie akceptuje. No i tutaj powinien być rift. Chwileczkę. O, tutaj jest rift. Teraz jak przejdziemy na tą mapkę, to oczywiście mamy chant pada i możemy tutaj siedzieć, zdobywać expa i tak bodajże do limitu chyba 300 tysięcy, ale czasami jak się resetuje, jest więcej, no chyba że mapa jest po prostu niesfiksowana, nienaprawiona, to wtedy możemy dostać i więcej. Poczekam chwilę, zobaczymy, czy będzie lecieć ponad 300 tysięcy. Mapa się naprawdę prezentuje fantastycznie. No i moi mini mamy to mamy ponad 300 tysięcy. Tak więc mega. No i tutaj w rogu mamy przycisk. Kliknąłem go u góry. I jak widzicie, przeteleportowało mnie na sam początek mapy. Oczywiście respawn. No i teraz możemy się kierować tutaj na lewo, na zachód, do takiego teleportu z farmą. I mamy milion dzików. Dobra, może milion nie, ale sporo. No i możecie sobie kupić broń, która ma unlimited ammo i po prostu strzelacie do dzików. Jak macie jakiegoś, nie wiem, klikera, cokolwiek, to wam będzie lecieć to bardzo szybko. Biedne dziki. Naprawdę, bardzo biedne dziki. Dobra, to by było z pierwszej mapy. Mam nadzieję, że mapa wam się podoba. Nie zapomnijcie dać w komentarzu, ile expa udało wam się zdobyć. Podzielić się filmem ze znajomymi, aby mogli też szybko wbić karnet. No i będziemy przechodzić do następnego filmu. Pamiętajcie o tym lajku i komentarzu, bo naprawdę bardzo mi to pomaga w walce z algorytmami YouTube'a. Przechodzimy na mapę numer 2. Od tego odcinka, aby wynagrodzić aktywne osoby, które komentują regularnie moje filmy, będą lądowały wasze 3 ostatnie komentarze wybrane przeze mnie albo po prostu przez was, te, które będą miały największą ilość łapek pod nimi. Po wykonaniu tej pierwszej mapy kierujemy się na mapkę numer 2, a kodzik jest następujący: 94 31 86 98 20 73. Enter. Grand Pit, opcja wyspy prywatna, wybierz, no i startuję. Zobaczmy, jak to się będzie prezentować.
Dobieranie graczy. No jakie dobieranie graczy, jak jestem sam w lobby? Co jest? Gra odpalona na prywatny, ja mam czekać na jakieś dobieranie graczy. Ja już wylądowałem na mapie. Teraz musimy, uwaga, uwaga, zrobić coś innego niż tylko sam taniec. Bo musimy dostać się tutaj w to miejsce. Użyć tańca. I teraz jak użyliśmy taniec w tym miejscu, to uwaga, uwaga, na mapie pojawił nam się magiczny przycisk, zgadnijcie gdzie jest. Nieopodal, czyli w tym miejscu. Tutaj. Używamy go. No i nasze ulubione, dokładnie, tak, nasze ulubione, czyli timer 10-minutowy. Musimy poczekać te 10 minut. Przepraszam, 15 minut. Tak, jeszcze większy. No i widzimy się, gdy dobiegnie zera. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Dobra, gdy timer dobiegł do zera, pamiętajcie, żeby sobie zabrać jeszcze grapplerka oraz tutaj snajpereczkę. I klikamy. Chwila, co ja tutaj muszę kliknąć? Gdzie to się klika? O dobra, jest tutaj interact. O, to jest drugi. O, tu jest. Ale jestem ślepy, dobra. 2. Dajcie znać w komentarzu, czy też mieliście problem znaleźć te niewidoczne przyciski. 2, 4, 5 to jest ten super tajny kod. Jakieś te przyciski to naprawdę masakra. Confirm reset all. Gdybyście coś kliknęli źle, to pamiętajcie, że możecie to zresetować tym przyciskiem. Przechodzicie na start. AFK XP. No ja niestety mam już ten limit expa, bo wykonałem wcześniejszą mapkę. No i strzelam do tego bocisza. Pyk. Tutaj powinniśmy dostać mega huge amount XP. No niestety ja mam tego XP capa. Pamiętajcie, żeby walić im heady, bo wtedy jest więcej expa. O, nie trafiłem. Dobra, może ja sobie po prostu podejdę do niego.
Z takiej odległości to musiałem trafić. No jak widzicie, ten exp leci. Jakbym nie miał tego XP kapa dziennego, to bym pewnie dostał jakieś 200 tysięcy expa. Patrzcie, pół levela mi wskoczyło. To jest masakra, ale <laughs> dopiero na tamtej mapie wbiłem 5 leveli. No i teraz przechodzimy tutaj do tych magicznych rur. Klikamy Secret of XP. No i powinien nam się odblokować również dodatkowy exp, ale ja już niestety chyba z tego co widzę mam limit dzienny, bo całkowicie przestał mi lecieć jakikolwiek exp, tak więc dajcie znać w komentarzu pod filmem, ile expa dostaniecie za tą mapę, czy się opłaca i tak dalej. No, ta mapa w ogóle jeszcze ma taką drugą podmapę, no ale nie będę teraz wam pokazywać w tym odcinku, bo no ja już expa niestety nie dostaję. Tutaj mamy drugi przycisk. Po kliknięciu jego również dostajecie expa. No, ja niestety mogę tutaj jedynie obejść się smakiem, bo ten exp już nie leci. No i teraz kieruję się w stronę rogu mapy. Ale myślę, że około tak 300-400 tysięcy expa spokojnie powinno przelecieć. No i na tym rogu mapy z lewej strony oraz z prawej były dwa przyciski. Przenosimy się do nieba. Chyba, no nie wiem jak nawet, no chyba nie. O, co tutaj? Jakieś ptaki latają? Gołębie pewnie. Gołębie są wszędzie. No i klikamy sobie na te magiczne przyciski, landryny z expem i dostajemy masę, ale to masę expa. Niestety u mnie ten exp już się popsuł. No i oczywiście lecimy na jump pada. No i tutaj na jump padzie tak samo dostajecie expa. Ja sobie jeszcze kliknę na wyjście z tego i tutaj mam jeszcze dla Was taką drugą fajną podmapkę, no ale niestety nie pokażę tego w tym odcinku, ponieważ mam limit. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka, dziękuję wszystkim subskrybującym, dziękuję wszystkim wspierającym. Zapraszam was również na naszego Discorda, Wazilandia, a jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, zapraszam do wsparcia poprzez YouTube'a albo poprzez kod WazziGaming całkowicie bezpłatnie. Ja już Wam nie zabieram więcej czasu, życzę miłego dnia czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A, jeszcze jedno. Nie bądźcie żyłą i podzielcie się odcinkiem ze swoimi znajomymi, aby też mogli zdobyć wszystkie nagrody z karnetu bojowego. Tak więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej! Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!